Przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami trener gospodarzy, pan Michał Probierz. Dzień dobry, trenerze. Proszę o komentarz do zwycięskiego pojedynku z Wartą Poznań.
Wiedzieliśmy, że będzie to bardzo ciężkie spotkanie, bo na pewno zespół Warty był zmobilizowany. Też wiedział, bo te 2 tygodnie przepracował. Dla nas to było te spotkanie jeszcze 2 razy trudniejsze, bo borykaliśmy się z bardzo dużymi problemami i tu mogę tylko pogratulować zawodnikom, że niektórzy ci, co byli przeziębieni, że nie trenowali kilka dni i grali dzisiaj z pełną determinacją na tyle, ile starczyło ich sił, to pokazali charakter, i jest to dla nas bardzo ważne, a od samego początku kontrolowaliśmy to spotkanie, graliśmy bardzo dobrze, bardzo dobrze zmienialiśmy kierunki gry, wykorzystywaliśmy też momenty do grania, na pewno bardzo dobrze Lis bronił, w szczególności w pierwszej połowie. No też nie ustrzegliśmy się błędów, bo w pierwszej połowie miała Warta jedną sytuację, która była bardzo groźna, ale w drugą połowę też weszliśmy bardzo dobrze w mecz, potrafiliśmy stworzyć kilka sytuacji. Na pewno Michał Rakoczy tydzień temu w drugiej drużynie potwierdził to, że grał bardzo dobrze, dlatego dzisiaj też dostał szansę grania od pierwszej minuty i pokazał się z dobrej strony, był zaangażowany, na pewno nie ma takiej pewności siebie, bo to trudno, żeby miał. Myszor też akurat dał dobrą zmianę i tu ci zmiennicy później uspokoili to spotkanie. Na pewno szkoda, że nie udało nam się wcześniej zamknąć tego meczu, bo mieliśmy kilka sytuacji, że tylko wystarczyło lepiej dograć i to mogliśmy mieć sytuacje bramkowe, ale takie mecze trzeba wygrać i teraz przygotujemy się do meczu niedzielnego w Lubinie i musimy tych zawodników wszystkich stawiać na nogi. Na pewno Siblak nam wypadł na dłużej. Uraz mechaniczny się z zawodnikiem i ma trochę problem, także prawdopodobnie około 6 tygodni nie będziemy mieli go do dyspozycji i robimy wszystko, żeby Alvareza, Knapa postawić teraz też na nogi, żeby te możliwości były większe, jeżeli chodzi o tych zawodników, których mamy.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera? Rafał Nowak, teraz pasy.
Dzień dobry, panie trenerze. To może ja nawiążę w pytaniu do tego, co pan powiedział o zawodnikach. Czy Alvarez to jest jakby kontynuacja tego urazu, który on miał, czy coś nowego się przytrafiło? O to chciałem zapytać.
Nie, to jest uraz z tego meczu, który miał w poprzednim i ze Stalą Mielec i nie dało się go wykurować, bo to jednak jest dłuższy uraz i akurat tym to jest spowodowane, a Knap na reprezentacji meczu z Niemcami doznał urazu.
I jeszcze pytanie a propos tego meczu. Czy jest pan zadowolony z tego, że dwie bramki strzelają młodzi zawodnicy? No, wiem, jaka musi być odpowiedź, ale chciałem jakby sprowokować refleksję na ten temat.
Nie sprowokuje mnie pan, bo ja panu powiem bardzo prosto, że oni mają koszulki Cracovii. I to obojętnie, czy to jest młody, czy to jest stary, czy to jest obcokrajowiec, czy to jest oni reprezentują barwy Cracovii i to jest akurat niezłośliwie do pana teraz odpowiedź, tylko to jest czepianie się i dowalanie się o liczbie obcokrajowców, bo jeszcze raz powtórzę, że w innych meczach jak patrzę, że gra 8 i 9, to jest cisza. Tylko było się dowalanie w pewnym momencie do mnie i do Cracovii. Także jeżeli ktoś chce być obiektywny, to niech jest obiektywny i niech dzisiaj to samo powie o innych zespołach, że gra tam 9 obcokrajowców. Ja 17 lat pracuję, ja się naprawdę znam na tym, jak wprowadzać młodych i wiem, kiedy ich wprowadzać i mnie nikt nie będzie uczył i mnie nie będzie też obrażał w jakiś sposób, bo jeszcze raz powiem, przez 17 lat wprowadziłem tyle chłopaków, którzy zmienili status życia, że mogliby mi pomnik postawić i na pewno są wdzięczni, bo do dzisiaj utrzymuję z nimi kontakt i może kiedyś kwiatek zapalą jak umrę i tak to jest w życiu, ale nie, nikt mnie nie będzie uczył, jak wprowadzać młodych.
Jeszcze raz Rafał.
Panie trenerze, jeszcze pytanie o mecz z Wartą, bo to jest tak, że na przestrzeni tych ostatnich 2 lat graliśmy w sumie z Wartą 5 razy, bo jeszcze tam był mecz pucharowy i wszystkie te mecze były w gruncie rzeczy dość podobne. To było takie, że Warta zawsze wychodziła do nas taka trochę cofnięta, czekała na to, co zrobimy i to się kończyło albo 1-0 w tą stronę, albo 1-0 w drugą. Z czego to wynika, że te mecze z Wartą wszystkie są dość podobne do siebie?
No nie są podobne, bo dzisiaj wygraliśmy 2-0 i wygraliśmy tam 1-0, także są inne.
No tak, ale chodzi o tą stykowość.
No to wszystkie są, no jak w polskiej lidze nie ma zespołu, który przyjedzie i wygra ktoś 5-0. No dla nas jest pocieszające to, że zawodnicy pracują solidnie, że pokazaliśmy też dzisiaj, bo i bardzo dobrze biegaliśmy i byliśmy dobrze przygotowani. Ta przerwa na pewno nam dobrze zrobiła i tutaj też pocieszające jest to, że niektórzy zawodnicy też widać, że wracają, bo i Rasmussen dzisiaj grał nieźle, mimo że tam jeszcze miał dwie straty, na pewno Rivaldinho, którego i on musi zacząć strzelać bramki i to wie o tym, ale grał dzisiaj dobrze, bo utrzymywał się przy piłce, potrafił, był bardzo groźny i pewności siebie potrzebuje. Strzeli jedną, to strzeli jeszcze kilka bramek. No jeszcze Bala jedną wypadł też z kontuzją, także to akurat jeszcze jest też.